Witam Was bardzo serdecznie, Anna Zaporska. Tak wczoraj i dzisiaj też zastanawiałam się, jak zacząć mój program, bo sytuacja jest bardzo trudna i pomyślałam sobie, że za każdym razem będę z wami się witać słowami, że nasze radio bardzo mocno solidaryzuje się z Ukrainą. A dzisiaj moim gościem jest Arkadiusz Gołębiowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Cieszę się, że, że, że się widzimy, że udało nam się spotkać. E, wcześniej przed anteną sobie trochę gadaliśmy. Ja się trochę żaliłam, że w tych ostatnich dniach bardzo trudnych dla nas wszystkich bardzo mnie trudno jest prowadzić rozrywkowy program. Jak ty się w tym wszystkim odnajdujesz? E, bo jesteś aktorem, czynnym cały czas aktorem.
Tak, tak. No to tragedia i, i trwoga taka. Pierwsze dni były straszne, oglądałem wszystkie wiadomości, to wszystko, co się, co się dzieje naokoło.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze akurat byłem na planie i, a, i tak samo udzielała się ta atmosfera wszystkim na planie, więc wszyscy mówiliśmy, wiemy, co się dzieje na Ukrainie, wspieramy, jesteśmy za, ale pamiętajmy, że jesteśmy teraz w pracy i musimy zrobić to, co mamy do zrobienia.
Mhm. No właśnie, to, to mnie ciekawiło.
Więc, więc to jest takie, to jest takie i w tym zawodzie aktorskim miałem wiele takich przygód, w tym sensie, że moja twarz niekoniecznie oddawała to, co, to, co rzeczywiście w sercu było, to, to co się działo w duszy.
To... Mhm.
I tutaj trochę też taki ten, ten, ten pierwszy dzień był, kiedy, kiedy dowiedziałem się, że, że wojska rosyjskie wkroczyły na Ukrainę i, i próbują zaanektować wolne państwo i to było dla mnie przerażające.
Mhm.
No.
Ja mam takie wrażenie, że my wszyscy mieliśmy taką nadzieję, że to jeszcze dzień, jeszcze dwa, jeszcze trzy i będzie koniec. A tutaj proszę, to jest już kolejny tydzień i no, my musimy się też trochę jakoś na całym świecie uporać z tą sytuacją, ale co dopiero osoby, które tam żyją, funkcjonują.
No tak, to, to prawda. My jedynie co możemy i bardzo się cieszę i, a, i tak radość we mnie ogromna, że Polacy tak, tak pięknie potrafią pomagać, że, że stanęliśmy wszyscy razem, nareszcie, ręka w rękę i, i mamy ten cel, żeby pomóc naszym, no ja powiem, braciom Ukraińcom, a w tych trudnych dla nich dniach.
Mhm. Mhm.
I to jest dla mnie takie bardzo budujące, że ten pierwszy szok przeżyliśmy, oni pewnie też i że, no i że to jest piękna inicjatywa, jak dużo ludzi oddaje kawałek siebie, serca i kawałek swojego majątku po to, żeby pomagać ludziom, którzy są w strasznej sytuacji.
Mhm. W takim razie zostawiamy już temat Ukrainy. Przechodzimy do zdecydowanie przyjemniejszego, bo radosnego, czyli twojego tematu. To, o czym chcę powiedzieć, to za chwilę. Na początku państwo w ogóle mogą Arka kojarzyć chyba z Leśniczówki, prawda?
Tak, to jest ta rola, którą od trzech lat tam dzielnie noszę i ja jestem...
Mhm.
To bardzo fajna rola, naprawdę.
Fajna?
Tak, tak. Dla mnie to było bardzo ciekawe, że ja dostałem taką rolę, która była kompletnie nie po warunkach. Uwielbiam to, czyli, czyli nie tak, że po warunkach, tylko odwrotnie.
A no tak. Mhm.
Będziesz miał długi zarost, długie włosy, jesteś niechlujny, zaczynasz, e, nie wiem, a, e, e, siąpać, nie wiem, chlipać i robić wszystkie te przyruchy, których ja w życiu nie miałem, więc się ich uczyłem. Jestem z takiego domu, gdzie tata kazał mi siedzieć bardzo przy stole z łokciami i to wszystko.
Mhm.
A, a teraz się nauczyłem, że można na przykład rozmawiać i jednocześnie jeść. To było trudne dla mnie mentalnie, bo normalnie dostawałem w domu w łeb od mojego taty, a tutaj się okazuje, że to było potrzebne dla roli, więc w tym sensie to było, to było bardzo fajne wyzwanie i mam nadzieję, że podołałem.
Mhm. Ale powiedz mi, to jest takie przyjemne, kiedy idziesz sobie ulicą i no na pewno gro osób rozpoznaje cię. To jest przyjemne, bo ja czasami rozmawiam z różnymi artystami, którzy, których denerwuje popularność, a mnie to trochę wkurza. Wiesz dlaczego? Bo jednak wasza praca, no wiesz, w waszą pracę jest wpisana popularność. W końcu chyba każdy artysta chce być rozpoznawalny.
Tak, to prawda i nie wierzę trochę tym ludziom, którzy mówią, że mnie nie zależy na popularności.
Mhm.
No i to jest takie trochę, uśmiecham się wtedy kącikiem oka i tutaj usta delikatnie się wyginają, ale też rozumiem, że nie jest to clue. W tym sensie, że, że to, to, to nie jest celebracja, tylko to jest jednak praca i że, i że jak powiedziała moja zacna koleżanka, że, że e, ta praca jest tak niepoważna, że trzeba do niej bardzo poważnie podchodzić.
Mhm. Mhm.
I wtedy jest i satysfakcja z tego, co się robi, i, a, no i też takie spełnienie. Ja mam szczęście, że tutaj te, te, te moje role nie są związane z jakimiś takimi czarnymi charakterami, więc najczęściej wzbudzam pozytywne, pozytywne reakcje wśród ludzi, którzy mnie rozpoznają.
Mhm.
Ale gdyby to była rola na przykład jakiegoś takiego mega czarnego charakteru, który ja bym chciał bardzo zagrać i marzę o tym, no to wtedy, wtedy ta reakcja ludzi mogłaby taka nie być, że tak fajnie, tylko że będą te coś ty jej zrobił, albo coś ty jemu zrobił, że mogą być takie sytuacje.
No właśnie tak sobie myślę, że tak. Mhm.
No na razie jest to miłe i, i takie fajne, przynajmniej w moim przypadku.
A jak się w ogóle gra w serialach? Seriale to też chyba tak, taka działka jest, która właśnie daje tę popularność, o której przed chwilą mówiliśmy. E, Ale czy to nie jest trochę tak, że jest osoby, które grają w serialach, są szufladkowane i ciężko jest odsunąć później tę szufladę?
No tak, bo jak ta rola będzie taka, że bardzo przywrze już do, do, do osobowości, to później ciężko się z niej wykaraskać.
Mhm.
Ja mam to szczęście, że ta moja rola jest na tyle fajnie opisana, na tyle fajnie napisana, że ten mój charakter się zmienia. I że ja mam szansę na to, żeby też pokazać coś innego. I, a, i to nie jest cały czas ten sam, ten sam osobnik, tak sobie myślę.
Mhm, mhm.
E, zobaczcie naprawdę, zobacz. E, jest fajnie i że, e, i że to są takie sytuacje, w których e, czasami chcemy od tego odejść, że już mamy potąd wszystkiego. Taki dzień na planie serialu, słuchajcie, to, to, to jest tak, oprócz tego, że trzeba mieć, trzeba, trzeba mieć w głowie dwadzieścia stron tekstu, dlatego że na scenę nie ma naprawdę bardzo dużo czasu, tylko to jest jakiś rodzaj niestety ciężkiej pracy, w której spędzamy dwanaście godzin i że to jest tak, od momentu, kiedy jest akcja, robimy to, mnóstwo ludzi się stara, żeby to, ta scena wyszła jak najlepiej, wszyscy pracujemy nad tym, a po czym jest stop, przechodzimy do następnej, trzeba się przebrać, przemakijażować i od początku.
No właśnie, trochę, trochę zdrać. Mhm.
I takich, i takich take'ów, takich scen czasami jest kilkanaście, więc to jest dosyć ciężka, dosyć ciężka praca.
Mhm. Mhm.
Poza tym po dwunastu godzinach jeszcze dojazd do domu i tak dalej, następnego dnia znowu, więc kilka dni takich z rzędu to naprawdę jest bardzo ciężka fizyczna też praca przy okazji.
Mhm. I, i ja sobie czasami, słuchaj, jak wyobrażam grę mm, aktorów w filmie, tudzież właśnie w serialu, to ja strasznie was podziwiam, bo w teatrze to wychodzisz i to to jest tak jak ja, prowadzę program, live, idzie, nie? Od początku do końca, czyli ta emocja cały czas płynie z tym, jak przebiega, prawda, mój program czy sztuka.
Mhm.
A w filmie wy musicie zagrać w różnych momentach różne sceny, różne sytuacje, odegrać. Nie, wiesz, ciężko mi jest sobie tak wyobrazić, że wiesz, tutaj, tutaj sobie siedzę i nagle reżyser przychodzi i mówi tak, słuchaj, to teraz tę rolę, to znaczy tę scenę tutaj musicie zagrać i na przykład jest scena, mm, no nie wiem, jakiejś złości albo rozpaczy, płaczu. To jest dla mnie niesamowite, że można tak w sekundę wejść w to.
No tak, piętnaście razy dziennie płakać, dwadzieścia razy dziennie się śmiać, a później być rozczarowanym, a na koniec tego wszystkiego wyjść z, z pracy i jechać w korku półtorej godziny. Tak, tak czasami to wygląda. Niestety.
Dobrze, ja muszę o tym powiedzieć, ponieważ jak przygotowywałam się do rozmowy z tobą, wyczytałam sobie w mądrym internecie, ponieważ przyznaję się, że nie wiedziałam.
Tak. Tak.
I teraz uwaga. Polski operator.
Nie. To akurat jest błąd.
Kłamią.
Kłamią.
No to lecimy dalej w takim razie.
Dobra.
Reżyser.
Nie.
Producent i scenarzysta filmowy.
Nie.
Ukończył studia w łódzkiej filmówce.
Nie. Teraz dobra, zga- y- e, strasznie serdecznie, bardzo serdecznie pozdrawiam Arkadiusza Gołębiewskiego, mojego kolegę, z którym nawzajem zmieniamy sobie e, identyfikatory e, na wszelkiego rodzaju imprezach filmowych.
Matko. I dziękuję.
Tak, on czasami wchodzi za mnie, ja wchodzę czasami za niego. Nikt się w tym nie połapał do momentu, kiedy ty nie odkryłaś tego wszystkiego. To jest tak. Tak, Arkadiusz jest rzeczywiście reżyserem, operatorem, producentem. Teraz ostatnio pracuje nad nowym jego filmem.
Czyli takie numery się przytrafiają.
Tak, zgadza się. Ostatnio, ostatnio byłem zaproszony do telewizji, tam były tam wydrukowane nawet zdjęcia ludzi, którzy, którzy będą zasiadali w jakimś programie, który, który był.
Aha.
No i wysłałem, wysłałem Arkowi, Arkowi jego zdjęcie z podpisem Gołębiowski, czyli że ja. Bo ja byłem zaproszony do programu, ale zdjęcie było jego. No, <laughs> tak, tak, cudownie, tak, tak, to są uroczne, urocze sytuacje tak naprawdę.
Wspaniałe, wspaniałe, naprawdę, ale to są, to są urocze sytuacje tak naprawdę. Czyli sprostujmy, jesteś aktorem, aktorem z wykształcenia, aktorem prawilnym, prawdziwym, aktorem filmowym i teatralnym i kropka.
Tak, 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 ale książka jest.
Ale książka jest. No właśnie, jakbym mogła zobaczyć, to jest pierwsza książka?
Tak, oczywiście. A, tak, to jest pierwsza, pierwsza książka i tak...
Chyba nie. Tak? Mnie się wydawało, że coś, coś wcześniej się ukazało.
Na... Nie, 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 to jest, to jest tomik wierszy, które były pisane przez prawie dziesięć lat. Nigdy nie myślałem, że one ujrzą światło dzienne.
Mhm.
Były pisane trochę tak do poduszki, dla siebie, a żeby opisać te urokliwości, czasami nie, tego świata, który obserwuję, takim czasami zabawnym językiem. I, i czas kowida był takim, takim momentem, kiedy, kiedy odebrano nam pracę, nic się nie działo, nie, nie, nie było perspektywy żadnej na to, co będzie się działo.
Mhm.
I, i ten czas kowida a, spowodował we mnie chęć zrobienia czegokolwiek, czyli nie, nie, nie patrzenia tylko na ubywający stan pieniędzy na koncie, tylko, tylko żeby coś jednak, jednak twórczego zrobić wtedy, kiedy, kiedy były takie ciężkie czasy. No i ja wysłałem wiersze do mojej serdecznej przyjaciółki Marty Bystroń.
Aha.
Ona mi cudownie zilustrowała każdy wiersz, każda ilustracja jest poświęcona na każdy, każdemu wierszowi e, oddzielnie i idealnie oddaje puentę tych wierszy i treść. I złożyliśmy z tego wszystkiego e, taką właśnie pozycję.
No to ja tak szybciutko tylko wam przeczytam. Szukając słowa to poezja dla każdego, bo mówi o uczuciu bliskim każdemu. Miłości.
Tak.
Miłości. Ładne. Ładnie, ładnie. Na...
Bo cóż nie jest ważniejszego w naszym życiu niż miłość?
Y Czy zawsze marzyłeś o tym, żeby zacząć pisać, czy, czy właśnie tak jak powiedziałeś, że to trochę przypadek?
Nie, to ja nigdy nie marzyłem, tylko po prostu pisałem.
Pisałeś.
Tak, ja pisałem, ja pisałem, tylko tyle, że nigdy w życiu nie wpadłem na ten genialny i szatański pomysł, nie wiem, nie wiem już jaki, żeby to zebrać wszystko i żeby podzielić się z, z, z wami, z, z ludźmi, tymi moimi przemyśleniami, moimi spostrzeżeniami, że, że to jest bardzo intymne mimo wszystko, to wszystko, bo to jest moje.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest moje, co wyrwało mi się z głębi serca, tam, tam narratorem jestem ja. Chociaż czasami koloryzuję i tak dalej, i tak dalej, ale to jest tam jednak ja.
Mhm. Co w takim razie teraz poza serialem? Czy jeszcze coś się wdziera zawodowego w twoje życie, czy jednak no, głównie leśniczówka i teraz książka?
A powiem ci tak, że na, przygotowałem sobie, no, dostałem propozycję pierwszego wieczoru autorskiego, żeby, żeby to zrobić.
Mhm.
Ja mówię, taki normalny wieczór autorski, tak jak my siedzimy tutaj w studio i tam dwie osoby rozmawiają o tym, co jest w książce i tak dalej.
Mhm, mhm.
Mówię, to trochę takie nudne. Trzeba by do tego dołożyć jakąś, nie wiem, coś takiego, co by spowodowało, że to będzie ciekawsze trochę. No i a, wymyśliłem sobie, że, a, że wejdę na scenę, będę opowiadał anegdoty, przy okazji których powstawały te wiersze.
Mhm.
Czyli to jest taka anegdota, którą opowiadam, jakie były przyczyny powstania tego wiersza.
Mhm, mhm.
A zdarzało się, że rzeczywiście ten notes, bo cały czas jeździłem z notesem i zapisywałem to wszystko. Ten notes jeździł ze mną po całej Europie i, a, i wiele tych wierszy rzeczywiście powstało nie w Polsce. Więc, a, więc zrobiłem z tego taką narrację i fabułę i wyszedł z tego tak naprawdę, słuchaj, taki mini monodram tak naprawdę, czterdziestopięciominutowy, czyli są, są anegdoty, takie uśmiechy, opowiadania o, o, o tym, jak jesteśmy, jak jesteśmy na całym świecie podobni, jak, jak mamy podobne problemy, jak potrafimy się zauraczać, no i wtedy wchodzi ona.
Mhm, mhm, mhm.
I następuje wiersz.
Mm.
Tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda.
<laughs>
I najbliższy, najbliższy taki, a, taki wieczór poetycki mam dwunastego, dwunastego marca w Ośrodku Kultury, także serdecznie zapraszam do Józefosławia. To chyba czwarty czy piąty już taki, e, właśnie nie mam tego słowa na to, bo tak sobie kiedyś pomyślałem, że monodram to może mieć pan Jan Peszek, którego serdecznie pozdrawiam, a ja...
Mhm.
Ja, skromny Arek, ja mogę mieć <laughs> taki mi, mini, mi, mikro, mikro monodram.
Myślę, że już nie przesadzaj. To taka, wiesz, też...
O, w ten sposób.
W takim razie mam jeszcze jedno pytanie. Taka, bo wcześniej przy okazji y, rozmawiania naszego o filmie, y, to czy masz taką wymarzoną rolę, którą, którą chciałbyś y, zagrać, odegrać?
Otrzymać propozycję.
Chciałbym, chciałbym móc a, mm, wejść w rolę osoby, która jest znana.
Aha.
Czyli w ten sposób, żeby, żeby, żeby tak popracować rzeczywiście, żeby odtworzyć jego ruchy, żeby, żeby odtworzyć jego sposób mówienia, żeby dołożyć do tego własny głos i tak dalej.
Mhm.
To była taka ciężka praca przy budowaniu tej roli i odtwarzaniu tego, żeby ktoś powiedział, kurczę, on prawie wygląda jak on. Czyli w tym sensie to, to jest takie chyba spełnienie, że, że później, e, że później aktorzy dostają, e, dostają owacje i są szczęśliwi z tego powodu, że oddało im się rzeczywiście zrobić rolę, czyli odtworzyć czyjeś zachowanie tak, tak bardzo mocno.
Ale wiesz co, ja tak sobie myślę, bo pewnie z jakąś taką charakteryzacją i, i, i twoim przygotowaniem nie byłoby problemu, ale kurczę, masz bardzo charakterystyczny głos. Nie wiem,
No <laughs> to prawda, to prawda, ale też można go troszeczkę zmodulować.
czy by się, no, udało.
Można.
No troszkę tak. E, mam taką prośbę, czy króciusieńki jakiś wiersz przeczytasz nam teraz, mnie, moim słuchaczom, widzom w Chicago i w Warszawie i na całym świecie?
Dobrze, to ja... Dobra, dobra. Dobra, to ja się postaram w takim razie.
To proszę, zostawiam ci, żebyś sobie wybrał tutaj jakiś króciutki.
Dobrze. Dobra.
To będzie taki mała taka dla nas y, przyjemność.
Już wiem chyba, który.
No proszę.
Most. Zrobiłem w południe most na skale. Trochę to wyszło jakoś niedbale, bo wykończenia tu zabrakło. Jak zwykle i tu zawiodło stadło. Stadło to takie stado, co tylko stało i tak się temu przypatrywało. Spostrzegło tylko moje potknięcia, mimo że ponad wszystkim tęcza. I tak wam powiem niedowiarki, przeczyśćcie swoje ciemne zakamarki. Uwierzcie w radość na moim moście, a mi wtedy chamy będzie prościej. Tęczowy, spalony moście.
Hmm.
Ten wiersz akurat chciałem a, powiedzieć, że ja go w tej chwili czytając czuję, że na Ukrainie to, co oni sobie zbudowali i ktoś przychodzi siłą to odebrać, to nie dajcie się.
Mhm.
To walczcie o to, bo to jest ważne i żeby ten wasz most ciągle trwał.
Hmm. Dziękuję bardzo za tę piękną rozmowę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Aniu, dziękuję bardzo.
Dziękuję wam. Oczywiście słyszymy się i widzimy się już za tydzień. Dziękuję.
Polski F M Chicago.